Siema, jestem Bartek. W tym filmie gramy w Robloxa, w Squid Game, w grę Squid Game, w grę ze Squid Game, w Szklany Most. Więc polecam zostawić suba, łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Dobra, to zaczynamy grę. Dobra. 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 Widzowie. Chyba to widzowie przejdę. Spadłem, widzę. Dobra. Dam sobie trzy próby, widzę, w tym filmie jeszcze. Do przejścia. A po trzeciej spadnę, film się kończy. Taki, widzowie, mini challenge. Dobra. A my kontynuujemy. Aha. Dobra, to jeszcze, widzowie, dwie próby. Jeszcze jedna próba, widzowie. Dobra. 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 Aha. Spadłem, widzowie. No dobra. No dobra. To w tym filmie było to na tyle. Elo.